Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie, w którym chciałbym wam opowiedzieć o takim bardzo intensywnym uczuciu, które nazywa się nienawiścią. Zapraszam. Zaczęlibyśmy od tego, że mistrzowie tą kwestię już kiedyś poruszali. Tutaj w rogu macie link do przekazu o nienawiści od Jeszuy, w którym Jeszua mówi, że nienawiść jest najintensywniejszą formą miłości. I teraz, żeby to zrozumieć, najpierw potrzebujemy taką, taką wstęp, taką rozgrzewkę. Nie wiem, czy pamiętacie film z moimi przemyśleniami o bezwarunkowej miłości wszechświata. Tutaj w rogu ekranu i w opisie. Jeżeli tego nie oglądaliście, to obejrzyjcie sobie go proszę teraz, żebyśmy mogli iść dalej. Żeby zrozumieć, co mistrzowie mają na myśli, mówiąc, że nienawiść jest najwyższą formą miłości, potrzebujemy zobaczyć, jak wieje wiatr. I teraz tak. Jak to jest, że wyższa jaźń mówi nam za pośrednictwem przekazów, że to, co my nazywamy nienawiścią, jest formą miłości? Najprościej na to spojrzeć, biorąc analogię do ukrzyżowania Jeszuy. Wygląda to w sposób następujący. Jeszua, jego ciało fizyczne zostało osądzone i zabite, tak? Złapali go tam Rzymianie, ktoś go zdradził. Nieważne jaka była historia, tak zginął, został zabity. Jako ciało. To, co zrobili dla niego ci mroczni, było tak naprawdę formą okazania miłości. Dlaczego? Ponieważ on zapragnął zostawić dla ludzi wielką, niesamowitą lekcję, wielki dar im dać w postaci zapisu swojej drogi i w postaci przejścia wyżej, przejścia dalej, żeby mógł pomagać ludziom dalej, ale wszystkim jednocześnie, nie tylko tam, gdzie jest fizycznie. I zrobi to z miłości, wiedząc, co go czeka, wiedząc, jaki, jaka będzie kolej rzeczy. I teraz hmm, ci, którzy mu to zrobili, Byli ludźmi nieświadomymi, tak? Nie wiedzieli, co czynią, dlatego powiedział im: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ale mimo wszystko to, co on dostał od tej ich nieświadomości, jego samego wyniosło wyżej, na kolejne wyżyny. I tak samo też jest z nami. Ludzie, którzy w swojej nieświadomości będą nas krzywdzić, jednocześnie wynoszą nas w ten sposób, że popychają nas wyżej i wyżej i wyżej do rozwoju. Przymuszają nas w pewien sposób, abyśmy przekroczyli nasze własne ograniczenia, to, z czym się utożsamiliśmy, abyśmy po prostu ukochali wszystko. Często nie będziemy chcieli tego zrobić. Często to ego wewnątrz nas będzie się odzywać i mówić: nie, ta osoba za bardzo mnie skrzywdziła, ten jest zbyt głupi, nie mogę tego przebaczyć, nie mogę tego puścić. Rozumiem. Rozumiem, że tak się dzieje i każdy z nas, ja również, ma swoje momenty słabości, czy potknięcia, czy miejsca, gdzie jest nam trudno wzbić się ponad ten ludzki poziom, w którym zostaliśmy skrzywdzeni czy oszukani w ten czy w inny sposób. Trudno jest nam się wzbić wyżej, tak? Ale to jest też ten przymus od góry, od Ducha Świętego, że słuchaj, um, droga duszo, nie masz wyjścia, tak? Wybrałaś oświecenie, to znaczy odutożsamiaj się z materii, tak? Wzbijaj się w górę, a jak się to robi? No, ta materia robi się nieznośna i wtedy świadomość popuszcza, popuszcza, popuszcza. W momencie, w którym opowiadamy o nienawiści, chciałem jeszcze parę słów powiedzieć na temat utraty i straty tracenia. Część ludzi utożsamiła się z rzeczami, ze związkami, z majątkiem, z pozycją, ze statusem, z nieposzlakowaną opinią, tak? I teraz każda rzecz, z którą się utożsamiliśmy, czy ze zdrowiem ciała lub z jego pięknym wyglądem, póki jest młode, każda rzecz, z którą się utożsamiliśmy, zostanie nam zabrana. To znaczy nikt z nas nie wyjdzie tutaj z fizyczności z czymkolwiek. <laughs> Przyszedłeś z pustką i do pustki powrócisz i to wszystko, czas to wszystko zamiecie pod dywan i przez chwilę zostaną kości, a później nawet pył, a później nawet pyłu nie będzie, tak? Wszystko zniknie. I to daje nam pewną perspektywę tej doczesności, tak jak wiecie, mamy piaskownicę, na której dzieci mogą sobie zbudować różnego rodzaju zamki pias-, z piasku, drogi, budowle, czy wykopać doły. Przyjdzie czas, że to wszystko zostanie Przyjdzie wichura, deszcz lub inne dziecko i to wszystko uf, będzie płasko. I te wszystkie konstrukcje, które tworzymy w polu czasu, też zostaną przez ten czas zaorane. I teraz to jest z jednej strony przerażające, a z drugiej bardzo uwalniające. Przerażające, bo nie zrobimy nic dobrego, trwałego, tak? Bo cokolwiek <laughs> zrobimy, to się rozpadnie. A druga rzecz jest taka, że nie zrobimy nic złego, trwałego, bo to też przeminie. I teraz droga duchowa jest drogą tracenia tego, czego już naprawdę nie chcesz. A my nie chcemy wielu rzeczy. I często się oszukujemy i kłamie, okłamujemy, że ja potrzebuję to i to i to. Jest takie piękne powiedzenie maksyma memento mori, czyli pamiętaj o śmierci, co przypomina nam, czy ma przypominać, że wszystko przeminie, tak? Każdy twój problem, problemik umrze. On kiedyś się skończy. I teraz dlaczego mamy każdy dzień przeklinać, bo jeszcze mam ten problem, bo nawet jak go rozwiążemy, to często rozwiązanie <laughs> jednego problemu prowadzi ci w objęcia dwóch, czy trzech, czy pięciu kolejnych. Nie wiem, czy zauważyłeś taką tendencję w życiu. Tak jak mówię Eckhart Tolle, life never leaves you alone, czyli życie nigdy nie zostawia cię w spokoju, tak? Tylko jedna rzecz, rozwiązujesz, chwila wytchnienia lub nie i następna. To jest jeden sposób patrzenia, a drugi jest, o, jest życie. I w życiu jesteś proszony o to, o to, o to. Część z tego wybierzesz, część nie, część wykonasz, część nie. Ale w każdej chwili twojego przebywania tutaj jest od razu taka dużo większa lekkość, taka swoboda, taka, taka przestrzenność. I teraz wracając do naszej ukochanej nienawiści. Tej przestrzenności brakuje, tak? Nie ma tego takiego pola, bo jest ta osoba, krzywdy, moje, jej. Nie ma tego takiego, że to się skończy, tak? Jest takie powiedzenie, czas leczy rany. I co to oznacza? No, że pod wpływem czasu po prostu nudzimy się walką i, i często idziemy dalej. Niektórzy się nie nudzą walką i do końca życia będą chcieli trzymać urazy. No to sobie wtedy z nimi popracują, jak tu wrócą.
Część z nas natomiast, nazwijmy umownie tych ludzi umownie bardziej świadomymi, postanawia podjąć trud i wysiłek, żeby z tych, żeby z tych uczuć nienawiści, żalu, smutku, rozgoryczenia, żeby z nich po prostu wziąć i wyjść. My potrzebujemy sobie teraz przejść głębiej, bo tam za bardzo wieje. I teraz, tak jak mamy tą naszą drogą nienawiść, naszą umiłowane uczucie zwane nienawiścią, które nas boli i nas magluje i wbija nam różne rzeczy w plecy, taką, taki ciężki plecak, tak? Możemy sobie po prostu w przestrzenności, tak? Zanim sobie go podniesiemy, to możemy po prostu pozwolić sobie, żeby wyższa siła nam go zdjęła. Chociaż na chwilę. Zanim go podniesiemy znowu naszym myśleniem i, i tą walką, i tą, tą chęcią odwetu, i tą, tym takim męczeniem się, jakie to życie jest do tyłka przez tą osobę. Czy sprawcę wypadku, czy lekarza, czy, czy uzdrowiciela, który okazał się, że tak, coś nie pykło, a my chcieliśmy, żeby się zadziało, a się nie zadziało. Zanim sobie wejdziemy w to takie boksowanie się na najgłębszym poziomie ze sobą, nie z tą osobą, warto o tym pamiętać, jak z kimś walczymy, ze sobą. Jak się bronię, to jestem atakowany. Też taka bardzo ważna myśl od Jeszua. Jeżeli my się bronimy, wszechświat nam przywala, bo obrona zaprasza atak, a brak obrony jest bezpieczeństwem i zaufaniem. Teraz czemu ufasz? Czy ufasz temu, że prawo jest sprawiedliwe, że sądy są sprawiedliwe, że policja będzie dla ciebie łaskawa, że ktoś cię nie capnie, jak robisz to, co robisz? Czy to jest zaufanie? Zaufanie jest wobec życia jako całokształtu. I to nie mówimy tutaj o byciu wyjętym spod prawa i robieniu czego się chce, tylko o zaufaniu, że zostaniesz przeprowadzony przez życie właściwie.
I teraz, skoro tak się zdarzyło, że to uczucie nienawiści na wskutek twojej drogi pojawiło się, to należy wiedzieć, że jest ono zasadne w tym sensie, że jego pojawienie się jest zasadne, żeby coś ci uzmysłowić. I teraz okej, pojawia się ta nienawiść w tobie, tak? Podnosi się ta fala. Odłóż ten ciężki plecak i sobie postój. Tak? Po prostu stań sobie na chwilę z boku i czekaj. I czekaj, co się stanie. Tak sobie patrz. Tak. Jak Saint-Germain by się popatrzył. Na ten ciężki plecak z nienawiścią, z kamieniami, z włóczniami, z pistoletami, z bazukami. I co tam jeszcze można nosić? I z truciznami. Z zatrutymi grzybami. Tego trupa z szafy pod tytułem nienawiść należy wyciągnąć, albo przynajmniej ją otworzyć, żeby na niego popatrzeć. I pozwolić mu być. Często jest tak, że my jesteśmy nieświadomi własnych odczuć i wtedy sytuacja, osoba może nam te odczucia bardzo, bardzo wyciągnąć. I to są odczucia gdzieś z przeszłości, z nas, z naszej psychiki, z dzieciństwa czy z poprzednich wcieleń, z przeszłości. Tak więc jeżeli twoja reakcja na to, co się dzieje, jest, dzieje się coś takiego, a ty reagujesz na to tak, no to to tak, ta reszta jest z przeszłości. I tak jest najczęściej. My reagujemy na coś bardzo emocjonalnie, bo nasza przeszłość jest wydobywana. I teraz te triggery, te wyzwalacze, to te osoby, wobec których możemy czuć ten hejt, czyli nienawiść, to czy one nie są łaską? Czy nie jest tak, że ten, który zgodził się dla ciebie specjalnie zagrać tą rolę, jest twoim zbawicielem, bo chce ci coś pokazać? I to miał na myśli Jeszua, mówiąc, że te osoby bardzo nas kochają, bo często to są trudne role lub bardzo trudne dla nich również. I teraz kluczem jest to, że zarówno ty, jak i tamta osoba ostatecznie nie chcecie już grać w tą grę, bo ona jest, za przeproszeniem, kurewsko bolesna, tak?
Jest mega bolesna. Teraz skoro nie chcecie grać w tą grę, to przestań. Nie mówię przestańcie, ty przestań. Ale nie, ja przestanę, jak ta druga osoba przestanie. No, <laughs> no, no to good luck. Powodzenia. Może to trochę jeszcze potrwać. Może kiedyś za trzy miesiące włączysz ten film jeszcze raz i zamiast rzucić, opluć monitor czy wyrzucić telefon, to obejrzysz jeszcze raz te słowa. To chodzi o ciebie, nie o drugą osobę, bo ona jest wytworem twojego wirtualnego komputerka, który nazywasz umysłem i jej po prostu nie ma. To jest taka wydmuszka ta osoba. A to, co ty w nią wtłaczasz, to wtłaczasz w nią dokładnie to, co masz ochotę w nią wtłoczyć. A co masz ochotę wtłoczyć? Swoją przeszłość i swój stary ból, po to, żebyś mógł go wreszcie kiedyś zaleczyć. I na tym polega paradoks ego, paradoks inkarnacji w śnie o czasie, że my wtłaczamy cały swój ból w inne osoby, w świat, później nas to wkurza i wtłaczamy go jeszcze więcej, później nas to wkurza jeszcze bardziej, wtłaczamy to jeszcze więcej, aż w którymś momencie przychodzi moment tak zwanego oświecenia iluminacji, w którym stwierdzamy, a to jak przestanę wtłaczać w ten świat zewnętrzny nienawiść, to wtedy on będzie dla mnie bardziej łaskawy i on ci odpowie tak. Jest ci dobrze, a później za pięć dni to coś znowu starego wybija i nagle o, motyla noga. Znowu jest nienawiść. Dlaczego jest nienawiść? Bo coś z przeszłości nie jest zaleczone jeszcze. I tak sobie płyniemy przez życie, aż dochodzimy znowu do momentu nienawiści. O, dzwon w kościele. Dobry timing. I może kiedyś ją pożegnamy. Ale nie w drugiej osobie, bo jej nie ma. Tu i tu. Tam należy tą nienawiść pożegnać, zakopać, oddać. Może czasami jeszcze w gardle, żeby nie <laughs> gadać o tej osobie tyle, o tej sytuacji. Nie hejtować, tylko po prostu wyzbywam się nienawiści, tak? Nie będę robił sobie krzywdy. I teraz należy odróżnić wyzbycie się nienawiści od braku umiejętności stawiania granic. Bo tutaj jest coś, o czym ludzie w duchowości, którzy często mają bardzo otwarte czakry serca i chcą wszystkich umiłować, często mogą zapomnieć. Wiem, że część z was ma takie predyspozycje, takie tendencje do zapominania o sobie. Informacje statystyczne <laughs> pochodzą z sesji, które prowadzę, z tych rozmów z wami. Tak więc Jeżeli wyzbywasz się nienawiści, to potrzebujesz jednocześnie zachować umiar i rozsądek w umiejętności stawiania granic, to znaczy jak ktoś coś chce od ciebie za dużo, to ty powiesz nie, bo tego nie czujesz, żeby to dać. Jednocześnie nie jesteś nadmiernie agresywny, ale po prostu potrafisz powiedzieć nie. Bo niektórzy robią tak, okej, wyzbywam się nienawiści, to znaczy, że mam być taka bezwolna, szmaciana lalka, którą każdy może podnieść i rzucić gdzie chce. No nie do końca tak to ma wyglądać. To ma wyglądać tak, że ty nienawidzisz tej drugiej osoby, ale jak... Ale gałąź spadła. Jak masz powiedzieć nie, to mówisz nie. Jak masz powiedzieć tak, to mówisz tak. A nie robisz to wszystko, o, Toma powiedział na filmie, że mam pozbyć się nienawiści, to będę zawsze mówił tak, nawet jeżeli tego nie czuję, albo druga strona, hmm, strzelam focha na tą osobę i wszystko, co ona chce, to powiem nie, bez względu na dowolne konsekwencje tego, tego czynu czy tego aktu. Nawet jeżeli tak naprawdę ta osoba też chce z czegoś wybrnąć, bo czasami jesteśmy, wiecie, uwikłani w różne rzeczy i potrzebujemy po prostu chwilki, żeby się one tak rozsupłały. Tak, rozsupłały. Bardzo fajne są takie jogiczne znaki przydatne przy medytacji. Jest na przykład na czakrę gardła taka muszla, bardzo fajna, bardzo fajna mudra. Jest taka książeczka o tych mudrach. I swoją drogą chciałem zrobić wideokurs o, o medytacji, podstawy medytacji, o głębokich medytacjach również, w którym chciałem te jogiczne gesty wam pokazać, bo bardzo działają, fajnie działają na niektóre czakry. I nie tylko, w ogóle na energetykę, a najbardziej klasyczna, sztampowa przy medytacji mudra wiedzy. Tak wszyscy znają, widzą na malowidłach sakralnych, albo ten taki geścik, który mistrzowie też lubią. Tak, gest pozdrowienia Eseńczyków. A też z tego, co pamiętam, mudra życia? Chyba życia. Dobra. Anyway. Po prostu poczuj świat bez nienawiści. Zobacz, jak fajnie jest żyć bez nienawiści. Postaraj się tego ciężkiego plecaka już nigdy nie ubierać. Jak poczujesz ten ciężar, to trzeba się zatrzymać, żeby go zdjąć. Jak jest ta sytuacja, która się powtarza, bo to często będzie tak, że my się nie jesteśmy w stanie odkleić od tego czegoś, póki ta nienawiść w nas jest, tak? Bo to jest do nas przyklejone jak rzep, a jest przyklejone nie dlatego, bo tak ma być, tylko dlatego jest przyklejone, że celem życia jest <laughs> uwolnienie nas z tej emocji.
Zobaczcie, jak Bóg nas kocha, rozumiecie już? Tak bardzo cię kocha, żebyś, że nie chce, żebyś został w tej nienawiści i posyła ci posłańców, dopóki tego nie zrobisz, bo to nie chodzi o to, że ty nienawidzisz tej drugiej osoby, bo ciebie to w ogóle zgrzewa, co ona tam robi. Tak naprawdę ciebie interesuje twoja relacja ze sobą, czyli relacja z Bogiem. A nienawidząc tej osoby, nienawidzisz siebie, tylko tego nie widzisz. I to jest, nazywa się poplątanie, tak? To jest to lustro i iluzja oddzielenia, iluzja ten Matrix tutaj, w tym świecie, na tym tak naprawdę polega, a nie na tym, co ci mówią, że jest system masoński, tak? To jest jakiś tam jeden z layerów Matrixa, tak? Film o dwóch poziomach Matrixa tu sobie umieścimy. Tak naprawdę idea Matrixa polega na tym, że po prostu sami siebie oszukujemy, <laughs> tworząc świat percepcji, który jest naszym własnym światem, naszym wytworem i my, my chcąc go zmienić, go zmienimy. Jeżeli nie będziemy chcieli go zmienić, to go nie zmienimy. Ale to, czy tak naprawdę chcemy, to jest decyzja podświadoma. Tak? To, że sobie powiesz, że chcesz, to nie znaczy, że będziesz naprawdę chciał, bo to są poziomy głębokie. I to bardzo głębokie, których często świadomi nie jesteśmy. Jeżeli ktoś ma problem z takimi rzeczami, gorąco zapraszam na sesję uzdrawiania traum. Tutaj macie link. Są głęboko uzdrawiające sesje, trwają około dwóch godzin. Prowadzę je razem z Dominiką. Wspólnie pomagamy ludziom wyzbyć się tego, co stare, toksyczne i już niepotrzebne. Pozdrawiam Was, dziękuję, kocham Was, dzięki za wspieranie kanału. Jak podoba Wam się ten film, to w opisie macie informację, jak kanał można wspierać, żeby więcej takich filmów mogło powstawać. Trzymajcie się, pa!